Hej, czy to nasza nowa pani?
Pani Joasiu? Spóźniła się pani, a to pani pierwszy dzień.
Nazywam się pani Joasia. Dzieci, proszę wyjąć książki. Miałam bardzo dziwny sen. O takiej masce, o zwierzętach i trąbie powietrznej. Ua!
Narodzi się superbohaterka.
Potrafię ratować zwierzęta. Jak mnie wzywają, to muszę zjeść kawałek kredy i lecę na ratunek.
Jest pani super nauczycielką.
Supernauczycielka.
Wow.
Świat nie będzie już taki sam.
Ja lada! Pomocy! To był zły pomysł!
Kiedy polecimy?
Zobacz, jak wysoko jesteśmy!
Au! Muszę nad tym popracować. Nowa dyrektorka uśpi więcej zwierząt dzisiejszej nocy. Muszę iść.
Ale my pójdziemy z panią, żeby pomóc.
To zbyt niebezpieczne. Idę sama.
<laughs> Co to ma być? Wygląda pani słodko, ale pani dyżur już się skończył.
Posłuchaj! Czy ty masz świnki w wiadrze?
Miałam W F i...
A, w tym stroju?
Supernauczycielka.
Mm, coś słyszysz tymi śmiesznymi łóżkami?
Śmiesznymi?
Supernauczycielka. Wkrótce w kinach.